Na terenie płockiej Jagiellonki powstaje wyjątkowe miejsce. Będzie zielono, ale nie tylko. Pomysł zrodził się, jak to zwykle bywa, z potrzeby. Prócz zieleni będzie strefa sensoryczna, przeznaczona dla osób niewidomych. Projekt szkoła będzie realizowała w ramach programu Moje miejsce na ziemi, finansowanego przez Fundację ORLEN.
Fundacja ORLEN wsparła nas w wykonaniu tych działań, także już niebawem, tak naprawdę za 3 tygodnie, zapraszamy Państwa serdecznie, będzie zmieniona nawierzchnia wszystkich ścieżek. Będzie znajdowała się ścieżka też skierowana do odbiorców, do osób właśnie niedowidzących, niewidomych, z dysfunkcją widzenia, ścieżka sensoryczna. Jak również Fundacja ORLEN właśnie bardzo przychylnie podeszła do naszego projektu, z tego chociażby względu, że w dużej mierze ten projekt dotyczy osób niewidomych i też pomogła nam nawiązać kontakt. Tutaj pani, z którymi współpracowałam, pani Renata Krawczyńska-Adamkowska, pani Katarzyna Różycka, z państwem z ośrodka szkolno-wychowawczego w Laskach, gdzie mamy nadzieję, że systematycznie, cyklicznie raz w roku będziemy podejmowali na takim pikniku integracyjnym tamte dzieci. Będziemy jedyną szkołą w Polsce, tak myślę, w której będzie znajdowała się aleja personalizowanych drzew. Czyli będą to drzewa, które będą miały swoje twarze. Oczywiście wszystko zostanie zrobione z surowców naturalnych. I te drzewa mają mieć swoje imiona napisane braillem, jak również QR-kody, z których nasi uczniowie, państwo, czy też dzieci niewidome będą mogły szczytać i wysłuchać tak naprawdę piękne opowiadania, które obecnie są pisane przez uczniów naszej szkoły, które dotyczą historii naszej szkoły, wyjątkowych zdarzeń, które tutaj miały miejsce. Opowiadają też o historii, o przełomowych wydarzeniach, o naszych cudownych i znanych absolwentach, jak również chociażby wskazują na to, jak budynek Jagiellonki zmieniał się na przestrzeni lat.
Za nami pierwszy etap tworzenia parku. Przy zaangażowaniu Biura Ochrony Środowiska PKN ORLEN powstały rabaty sensoryczne.
Jako Biuro Ochrony Środowiska realizujemy różne inicjatywy wolontariatu proekologicznego dotyczącego ochrony przyrody, edukacji ekologicznej. Tym razem po dłuższej przerwie spowodowanej pandemią wracamy z akcjami sadzenia i chcemy aktywnie promować właśnie zagadnienia ochrony środowiska, uwrażliwiać ekologicznie, też dokładać cegiełkę do łagodzenia zmian klimatu, a przy okazji zmieniać nasze najbliższe otoczenie na lepsze, piękniejsze.
Miejsce, gdzie powstaje park, zaprojektowała Magda Kolasińska.
Naciskiem było to, żeby to był ogród sensoryczny, więc wiem, że Jagiellonka tutaj współpracuje ze szkołą w Laskach, gdzie uczą się dzieci niewidome, niedowidzące, więc nacisk był kładzony na to, żeby ten ogród po prostu oddziaływał na wszystkie inne zmysły poza wzrokiem, czyli słuch, więc zastosowane zostały tutaj rośliny, które szeleszczą na wietrze, rośliny pachnące, więc oddziałujące na zmysły węchu. Wiadomo, tutaj dopiero zaczynamy, więc to jest taka zapowiedź tego całego ogrodu sensorycznego, więc myślę, że w całości, jak on będzie z roku na rok powstawał, to będzie coraz piękniej to wyglądało.
Cały zamysł polega na tym, żeby utrzymać taką atmosferę parku. Także będzie dużo terenów zielonych, które będą pokryte trawnikami, gdzie będzie można odpoczywać. Marzy nam się bardzo to, żeby tuż za Państwem niebawem znalazła się duża drewniana altana, która będzie miała swoje nagłośnienie, w której będzie można również prowadzić zajęcia, wieczorne czytanie poezji, czy też na przykład akustyczne koncerty. Pomysłów mamy bardzo dużo. Chcielibyśmy tutaj podejmować gości. Chcemy zaprosić również zwierzęta do naszego parku, także też ideą tego parku, tego pomysłu na ten park jest również promowanie wśród młodzieży takich postaw proekologicznych. Także mamy nadzieję, że jeże przyjmą nasze zaproszenie.
Pomysł bardzo podoba się uczniom i, jak przyznają, chętnie w nim uczestniczą.
Myślę, że jest to świetne miejsce do relaksu, może podczas przerwy. Czasami niektórzy zostają po szkole, siedzą sobie w parku. To jest dobra okazja, żeby połączyć się z naturą albo po prostu pobawić z kolegami. Myślę, że jest to dobry pomysł.
Z parku będzie mógł korzystać każdy. Planowane są tu cykliczne doroczne pikniki integracyjne. Najbliższy już w czerwcu.